Kasiu, jak wyglądała Twoja droga do sukcesu?
No, na pewno była bardzo trudna, bo trzeba było trenować codziennie i solidnie, tym bardziej, że w sierpniu na obozie kadry Polski seniorek spotkała mnie kontuzja i rozwaliło mi się kolano.
Bo tam był stolec, nie? Żeby ją przejechali dalej, to stolec tam, tam.
Do samego końca roku, czyli do grudnia leczyłam się i od stycznia zaczęłam systematyczne treningi.
Będzie to dopiero pani myślę, że przy miesiącu czyli powody przyjdzie.
Musiałam nadrobić to wszystko, co, co tak naprawdę straciłam, bo pół roku to sporo.
I wtedy pchamy to wszystko do tyłu na tamte tymczasowe torowisko i tam będzie piaskowane, malowane.
Jeździłam na zgrupowania kadry Polski juniorek i młodzieżowców, przygotowując się do tego.
I wróci z powrotem.
Wystartowałam w trzech turniejach, dwóch międzynarodowych, jeden w Austrii, drugi w Bułgarii i w Pucharze Polski seniorek u nas w kraju.
I będzie chwaliła Pestę. I klub Feniks A Kasia teraz w tej chwili już jest bardzo szczęśliwa i trzyma już. I już mi dziękuję bardzo. Zaczęliśmy od firmy J F Duet, kolarzy i też do wieku juniorek, gdzie sponsorujemy, już mamy w naszych osiągnięciach, mamy mistrzynię świata juniorek, tak samo. Także jest to, są to dwie dyscypliny, które bardzo chętnie sponsoruję i myślę, że na tyle pozostanę <laughs> już, jeżeli chodzi o przyszłość, ale będziemy starali się to bardziej zintensyfikować i bardziej, bardziej finansowo, mocniej, więcej pieniążków dołożyć.
Na pewno się cieszę z tego, że zdobyłam ten medal, bo tak jak już wspomniałam, po kontuzji no nie było to proste, żeby się tak odrodzić, że tak powiem wrócić do tego w tak szybkim czasie. No, zmotywowało mnie to bardziej, teraz mam nadzieję, że to mnie pociągnie, bo jestem po dłuższej przerwie, że tak powiem, bez takiego medalu z takiej imprezy rangowej, z Mistrzostw Europy czy świata.
Daleko wiesz. No będzie to piękne i myślę, że ładnie potem to ładnie zgrywa się z całością.
No i jeszcze ta grupa młodzieżowców czeka mnie przez dwa lata, także myślę, że będzie dużo lepiej.
I ten sam klimat, i ta sama wielkość, ten sam styl i te same łuki.
Po to pracuję, żeby za cztery lata gdzieś tam spróbować i, i dążyć do tego, co jest marzeniem każdego sportowca.
W każdym razie na pewno będzie większy odzew, kiedy taka firma jak PESTA da przykład bezinteresowności i zaangażowania.